To nie tylko ubezpieczenia. Ja zawsze powtarzam, że KRUS nie tylko ubezpiecza i wypłaca świadczenia, ale ma szeroką działalność poza tym, o, o czym powiedziałam, czyli przede wszystkim działalność prewencyjną i działalność rehabilitacyjną. Dzisiaj skupiamy się na działalności rehabilitacyjnej, dlatego że świętujemy finał osiemnastego konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. To jest konkurs, który myślę jest naszym sztandarowym konkursem i też zawsze o nim mówię, że to nie jest typowy konkurs, dlatego że zwycięzcy zyskują nie tylko cenne nagrody, ale wiedzę o tym, jak dbać o bezpieczeństwo w gospodarstwie rolnym. Na przestrzeni lat ten konkurs pomógł nam także w analizie przyczyn wypadków, stąd opracowaliśmy dzięki temu zasady ochrony zdrowia i życia w gospodarstwie rolnym.
Wypadki na terenie województwa opolskiego, to będzie takie przewrotne wypowiedzenie, wyglądają dobrze. To znaczy jest ich mało. I e, od wielu lat jesteśmy pod tym względem najbezpieczniejszym regionem w Polsce. E, tam było jednoroczne oddanie przewodnictwa do województwa śląskiego. Także pod tym względem jest dobrze. Na, ten wskaźnik wypadkowości wynosi pięć przecinek dwa procent, podczas gdy w innych województwach przekracza dziesięć procent. Także, także mamy tutaj y, czym się chwalić. Uważam, że jest to też związane w jakimś sensie z tą działalnością, którą my prowadzimy. Ja tak mówię z uśmiechem, że rok dwa tysiące dwudziesty to była ograniczona działalność prewencyjna KRUS-u. No i co się okazuje, że liczba wypadków w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wzrasta. Prawie pięćdziesiąt procent to są różnego rodzaju upadki. I to jest u nas największy problem.
Przede wszystkim ja obserwowałem tworzenie się KRUS-u i to tak, w taki sposób jak gdyby instytucjonalny, dlatego że po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po, po tych zmianach ustrojowych, władze polskie uzmysłowiły sobie, że musi być instytucja, która zaopiekuje się rolnikami. Zaopiekuje się rolnikami w sposób systemowy. I teraz nie mówimy na jakim poziomie finansowym, w jakim zakresie, ale po prostu pierwszym podejściem fundamentalnym było to, Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego musi się pojawić w przestrzeni administracji rządowej. I tak też się stało trzydzieści lat temu. I wszystko to, co się buduje od podstaw, a w czasach naprawdę wcale niewielkiego dobrobytu, no, sprawiało ogromne, ogromne problemy i trudności. No, między innymi oddział KRUS-u w Kluczborku ulokował się w pawilonie sportowym Kluczborskiego Klubu Sportowego, dlatego że no, zaczęli od trzech, może czterech pomieszczeń, bo sami nawet nie wiedzieli, w jakim kierunku będzie dążyć ich rozwój. Ale poszedł pierwszy sygnał do rolników. Słuchajcie, jesteśmy dla was, zaopiekujemy się wami, zaczniemy was porządkować w rozumieniu waszego, waszej przyszłej emerytury, bo to był, to był fundament, tak? Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego dopiero później stała się też instytucją, która mówiła o warunkach pracy w rolnictwie, która mówiła o tym, jak to powinno być bezpieczne, jaka powinna być świadomość tego.
Więc ta organizacja i ludzie tam przede wszystkim pracujący w KRUS-ie bardzo mocno ewaluowali z tym swoim uczestnictwem w tym życiu rolników.